Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me,
Change the game without even knowing.
and you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Dzień dobry, cześć i czołem. Niedziela rano. Tak miałem wątpliwości, co tu robić dzisiaj. No ale żona, żona mówi, jak mam pić, to lepiej, żebym gnój roztrząsł. No to jadę. Roztrząsnę. Czas nagli. Już jest sierpień, a ja jeszcze żadnego pola nie mam przygotowanego. A maksymalnie piętnastego chciałem zasiać rzepak już. Także mam śruby zrywające, kupiłem osiem na osiem wczoraj, czy przedwczoraj. Zaraz skręcimy i roztrząsnę. Tutaj jest, nie wiem, z dziesięć rozrzutników, może więcej. Po tym jeszcze musi iść po ferment raz i orka. A dzisiaj ma padać wieczorem, jutro ma padać cały dzień. Tak więc nici dalej będzie z tego, z koszenia. No przynajmniej pola sobie poprzygotowywuję. Ile mogę. No kupiłem śruby trochę dłuższe i tam e, kolega z kanału Mój Sprzęt pisał, żeby dać jednak podkładki z dwóch stron i dobrze skręcić. I że wtedy jest y, mocniejszy, mocniej trzyma po prostu. Ja mam... O, znowu ty? Co ty tu robisz? Miało cię tu nie być już. Ty gnoju, ty. No to zaraz sprawdzimy. I tak muszę to do końca rozsypać. Co mam? Już nie będę ładował, bo teraz tam na adapterach jest. Śruba też osiem na osiem. Kupiłem parę. Nie wiem, tam osiem chyba albo siedem sztuk. To niech sobie tutaj leży. I zaraz wam coś pokażę. Jak widzicie, obrotomierz działa.
trzysta dwadzieścia motogodzin używany kupiłem. On gdzieś tyle u mnie przepracował. Prawdopodobnie od nowości. A zobaczcie tutaj. Nowy zegar, zobaczymy, czy temperaturę będzie pokazywał dobrze. Na razie jeszcze stoi, bo jest zimny. Byłem właśnie pod stodołą wyciąć jedną tą, jeszcze jedną listwę, bo była zerwana z jednej strony. No i wypierdzieliłem ją całkiem. Chuj, zobaczymy, co tu będzie. Już się zahaczyła tutaj za adaptery, ale widziałem to i od razu wcisnąłem sprzęgło, a on ma <coughs> zależne. Wciskam sprzęgło, wałek staje i nic się nie y, uszkodziło na szczęście. Zobaczymy, o, czy uda się powozić. Czy nie dzieli, czy nie. Strasznie parno dzisiaj, czuć ten deszcz już w powietrzu. Ja przede wszystkim obornik muszę dać na tą stronę pola, bo tutaj jest już gorsza klasa.
Do sąsiada dużo leci. Nie dojadę do końca, niedobrze. Trzeba będzie inaczej ustawić. A wy jakiego jesteście zdania? Wolna niedziela to jest przymus czy przywilej? Bo już abstrahując od e, tam przekonań religijnych, nawet jeśli komuś wiara nie pozwala, to to jest jego sprawa. Sprawa wiary, sumienia. A już e, krytykowanie kogoś, kto w niedzielę pracuje, myślę, też nie jest, e, nie idzie z kanonem chrześcijaństwa. Bo to wszystko zależy od naszego sumienia. A to, czy pracujemy siedem dni w tygodniu, czy pięć, czy cztery, czy sześć, to też zależy od naszych możliwości, moim zdaniem. Niedziela i sobota jest wolna po to, aby pracodawcy nie wykorzystywali pracowników. Jest to ustawowo po prostu Ustalone. A moim zdaniem przedsiębiorcy, czy tam pracujący na własny rachunek, pracują dużo dłużej niż ci na etacie i czasem nawet nie ma innego wyjścia, aby spiąć wszystko ze sobą. Trzeba poświęcić więcej czasu na niektóre rzeczy, aniżeli tylko osiem godzin dziennie przez pięć dni w tygodniu. Już nie poruszam kwestii wiary, a takie slogany typu niedzielna praca w gówno się obraca to też moim zdaniem wyświechtane już slogany. I tak zauważyłem, że tylko w rolnictwie jest to bardzo piętnowane, bo jak ktoś jedzie na przykład na C P N pracować, to nikt go tam nie wyzywa, z krzyżem nie gania, a rolnicy jednak bardzo tego przestrzegają. Niestety, tak jak zresztą piszecie, ja rolnikiem nie jestem, tak więc mogę sobie pozwolić dzisiaj nadgonić trochę roboty, bo czas nagli. Mam tutaj już całą końcówkę ładnie wyścieloną, tam tylko zostało w rogu dosypać. To tutaj, gdzie najsłabsza ziemia na tym polu, mam ładnie wyścielone. Jeszcze zostało od miedzy dobrze pojeździć, żeby sąsiad widział, jaki u mnie rzepak. I będzie dobrze. A ogólnie na te pole jeszcze piętnaście rozrzutników oprócz tego, a ten jest ósmy. Tylko że tego rozrzucę, roztrząsnę i idę na śniadanie, bo jestem tylko o kawie dzisiaj jeszcze. Tak więc robota idzie jak na razie. Zaraz zobaczymy, co będzie dalej. Roztrząsnę to idę na śniadanie. Dobra, już po śniadaniu można działać dalej. osiem rozrzutników, jeszcze tam pójdzie dziesięć. dziesięć to powinno sięgnąć aż tutaj, jak pole stare było. No i tutaj pójdzie sześć, czyli szesnaście jeszcze. Muszę jeszcze te belki zabrać. To turem, tak sobie pomyślałem, powożę po parę sztuk na beton. Kurde, złożyłbym to wiatę, ale potrzebuję kogoś do pomocy. Sam, sam nie wzniosę. Słupki bym powylewał najpierw betonowe i na to bym chciał stawiać krokwie, ale też dobrze, jakby ktoś się trafił taki, kto się zna. Mam nadzieję, że tego obornika starczy, tak się wydawało dużo. Ja nigdy nie mogę jakoś tego oszacować, na ile to hektarów taka pryzma. Zdawało się dużo, dużo, ale już sporo poszło.
Aha. Chyba będzie dłuższa przerwa. Nie. No już bez napędu już nie wyjeżdżam stąd. No i już do obiadu wszystko dobrze szło. Zjadłem i chuj. Jak zwykle. Już końcówka obornika była na rozrzutniku. Spinkę rozpieprzyło. Może znajdę? Tu jeszcze rozrzucało. Nie no, dzień bez awarii, dzień stracony. Jakby inaczej mogło być. Nie widzę na razie, może coś zaraz znajdę. No i oczywiście M T Z nie chce odpalić. Upaliła się kurwa, hebel się aż upalił. A muszę go odpalić, żeby kurwa naładować ze dwie łyżki na przód. Bo teraz zostało na końcu. Jak odczepię, to pierdzielnie do tyłu. Inaczej nie odczepię wcale. Jeszcze tu się kurwa musiało upalić. Ach. Idę, może Władzio odpali. Władzio to jest Władzio. On się tam w tańcu nie będzie pierdolił.
Zapierdolił, to rozrzucił. Dobra, talerzówka podpięta. Trochę oczyścić go, bo zarąbiście zarąbany. Masakra jest. Otwierać się, kurwa, tam.
Można zaczynać. Mam wypłycaną talerzówkę ile się da. To spróbujemy wyższym biegiem. Oj, wałek włączyłem zamiast napędu. Ale kurz. Ale zaraz ma padać. Trochę będzie lepiej. Muszę poodbijać te samosiewy owsa jeszcze, bo owiec jest bardzo agresywny. No i chwastów też. Akurat dzisiaj stalerzuję i popada dziś jutro. Może zdążę odbić, zanim jeszcze pójdzie na głęboko.
Jest pierwsza awaria. Usterka. Temperatura ledwo ponad sześćdziesiąt. Oglądałem, oglądałem, rozmawiałem z Markiem z kanału tam, e, Marek tysiąc dziewięćset, czy tam tysiąc osiemset coś. On ma tam forsytów kilka. No mówi, że u niego, żeby sześćdziesiąt ponad złapało, to naprawdę trzeba go wymęczyć. I że dziwi się, czemu u mnie ach, jest taka wysoka temperatura. No ale wychodzi na to, że u mnie jest wysoka temperatura dlatego, że wskaźnik był zły. Nało-, założyłem nowy wskaźnik i temperatura ledwo ponad sześćdziesiąt się utrzymuje, a wcześniej już po takim czasie na sto procent byłoby, yy, na dziewięćdziesiąt pięć sto. Czyli po prostu źle wskaźnik wskazywał. I tyle. Mamy już po szesnastej. Opierdzieliłem wszystko już do tego owsa zimowego. Zostało mi tam z tamtej strony domu, co wczoraj kosiłem. No i jadę tam, objeżdżę w kółko wszystko, ten owies zostawię tylko na środku i można wozić po fermę. Skończone! Słyszycie, jaka cisza? To cisza przed burzą chyba. Niech plon będzie z nami!